Ojku, ojku. Uuu. Muszę tak iść przez pustynię. <clears throat> Aż chrypki dostałem. Ojku. Uuu. Zobaczę, czy... Nie, nie mam wody. Muszę iść napełnić wodę. Eee. Ej, gorąca pustynia. Eee. Ojku. Nawet szkielet jest jakiś na pustyni albo dwa. Eee. Ojku. Uuu. Szybko. Napełnię wodę i idę stąd. Eee. Przeczytam wam mój notatnik. <clears throat> jeden. Wyruszyłem na wyprawę na pustynię w Egipcie. Dwa. Widzę, że widzę rzekę i drzewa, ale nie idę tam, bo ja szukam skarbów. Idę dalej i nic nie mogę znaleźć. Zaczyna mi brakować wody. Idę dalej. Teraz napiszę... Który to? Pięć. Hm. Na razie nic nie znalazłem. Gotowe. Muszę zjeść chlebek, bo, <clears throat> bo za chwilę. No i napić się wody, bo, bo jestem wykończony. Ojku. Ech, nawet buty mi się kończą już. Znaczy nie kończą, ale trochę są wyczerpane. Ech. No niestety, idę dalej. O. Po co ja w ogóle szedłem do tego Egiptu? Ech. Wiecie co? Zrobię tu postój. Ajku. Muszę napić się wody, albo nie, napić się wody nie napiję, ale zjem sobie chlebek. Ojku. Miły dzień. Dobra. Już nie chcę. Dziękuję ognisko, ale już muszę iść dalej. Więc idziemy.
Uff. O, coś tam widzę. Co to jest? <clears throat> O Jezu. Dużo królików. Co to? Stara piramida faraona Tutenchemona. Co? Tutenchemona? Ale Tutenchemona piramida jeszcze nikt nie obrabował. Nikt nie obrabował, bo to podobno jest jakaś klątwa. Ska stara, stara piramida faraona Tutenchemona. O jejku, to idę. Może ją akurat odkryję. Trochę się boję. Ale o nie, wejście jest zakopane. Muszę użyć kilofu. Ała. O, jakaś ścieżka do piramidy. No to wchodzę. Chwila. Muszę się najeść. A! O nie! Jakiś potwór! Zmarły człowiek! Ratujcie! Ojku, ładna piramida, ale... O nie! On jest bardzo wysoki! O nie! To jest mumia czy jak? Jakiegoś... To, to nie jest faraon, ale... O nie! Ojku. Nikogo tu nie ma? Nie? To chyba dobrze. Ojku, co ja zrobiłem? Stawę se tu. Jejku. Idę odkrywać po, y, podobne skarby. Znaczy, nigdy nie odkrywałem skarbów, ale dostałem zgniłe mięso. Idziemy dalej. Bo to jest piramida i to pewnie są zmarli. Więc idę. I... Kogo nie ma? Nie. O! A co to? Chyba pułapka się popsuła. Zatrute strzały. Ojku, dobrze, że ta pułapka się popsuła, bo gdyby tutaj coś było, jakieś pole minowe i to by wystrzeliło we mnie, to bym umarł. Ojku, parkour, no nie. Uff. Boję się lawy, nigdy nie ta, tak nie skakałem. Ojku. Ta piramida jest przerażająca. Idę dalej. Eee, coś tu będzie? Ojku, z wysiłkiem muszę się napić. Huh, huh. Wszedłem do piramidy. Walczyłem z potworami. O nie, nadal są tu te potwory. Idźcie, idźcie, boję się was. Idź, spal się. Ojku.
I to widzieliście? Nie dość, że znalazłem piramidę. Jest. Nie dość, że znalazłem piramidę. I to totalnie straszną piramidę. I prawie umarłem, bo te potwory, te, te mumie, po prostu te ci ludzie starożytnego Egiptu umarli, po prostu pewnie zamienili się w zombie i ja się boję. Jeszcze przeszłem takie pułapki. O Jezu. Lawa cieknie z góry. Uh, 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 ojku. Straszne. Co teraz mnie czeka? Ojku. A! Nic tu nie ma? To dobrze. Uh! O! Mam nadzieję, że mnie nie dopadną. Dobra. Co to jest? Jakiś tajny mechanizm? O! Dziwny ten mechanizm, ale dałem radę. Otworzyłem przejście. Jakieś dziwne coś. Boję się. Co to jest? Ała! A potem szybko przejść? Nie, to boli. A! Ała! A tu jak mam przejść? <clears throat> Chyba sobie jaja robią. Co ja jestem? A na kucaniu tu może wejdę? O, wejdę, zmieszczę się. Dobrze. Złoto! Będę bogaty do końca życia. A co to jest? Grób faraona. Jako pierwszy znalazłem faraona. O Jezu! Sorki faraonie, ale ja się ciebie boję, muszę cię zabić. Szybko, no, czemu on nie ginie? Ojk. Uh! Zostawię ten grób tak jak był. Nie wiem, masz tu pochodnie. Tu. No i zbieramy złoto. Czy ja tym wykopię złoto? Nie, nie wykopię złota. No to lipa. Aż chyba nie. Nie, wykopię tym złoto.
Ta, wykopię. Kopuję, kopuję. Szybko. Szybko, złoto, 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 złoto. No, halo. Chcę wykopać złoto. Jezu, ale... Nie, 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 ja dostaję ciepłej gorączki, muszę się napić miodu. Ojku. Uff. Ja znalazłem <clears throat> piramidę. Tej, na której niby była klątwa i strzegły jej jakieś potwory zombie. Ale ja to przeżyłem. I znalazłem grób faraona. Uff. Ach. Czy to jakaś twarz? Ojku, ojejku. Nie, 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 nie. Jestem wykończony. W ogóle nie chcę tego czegoś. Ble, idę, idę. No nie, nie chcę. Bierz to. O, a tu coś pisze. Co to jest? Egipskie słowa. Jeśli ci się spodobał film, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Nie wiem, co to jest, ale jakby jeśli ktoś, jakiś Egipcjanin, może to nawet on napisał. Więc jeśli tak chcecie, to zostawcie tutaj łapkę w górę. Egipskie słowa. Jeśli chcecie, jeśli wam się spodoba film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No to, no to zostawcie. Bo dzięki temu dostałem skarb. O, pochodnia, sorry. Dzięki temu dostałem skarb, więc ja to wykopuję. Ja, ja, ja za chwilę wykopię całe to złoto. Jak wykopię już całe to złoto, no i to zgniłe mięso wyrzucę, to wyjdę z tej piramidy i będę bogaty, więc bardzo fajnie.